Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaprezentuję Wam aplikację Transloader. To jest aplikacja, o której ostatnio jest głośno, jeżeli chodzi o Mac App Store. Z tego co wiem, uzyskała już nawet drugie miejsce wśród płatnych aplikacji i jak podaje producent, jest ona teraz na promocji, czyli jest czterdzieści procent taniej. O co chodzi ogólnie w tej aplikacji? Aplikacja Transloader ma za zadanie umożliwienie pobrania nam jakiegoś dowolnego pliku, jeżeli nawet nie jesteśmy w domu, a nasz Mac na przykład jest włączony i w tle działa program Transloader. Transloader dostępny jest oczywiście również na Maca oraz na iPada i wszystkie praktycznie urządzenia z iOS-em. I teraz chciałbym Wam po prostu zaprezentować, jak to mniej więcej działa. Przypuśćmy, że nie, nie ma mnie w domu i chciałbym bardzo pobrać jakiś plik, tak żeby on podczas gdy ja już do domu wrócę, był pobrany. Jeżeli mój Mac jest włączony i aplikacja Transloader działa, działa w tle, to wygląda to mniej więcej w ten sposób. Klikam tutaj plus. Ja mam tutaj już skopiowany jakiś link ze strony i klikam Done. I jak widzicie, pojawiła się teraz w tej aplikacji taka chmurka i ten link został dodany do aplikacji Transloader. Możemy teraz wyczyścić ukończone pobierania lub po prostu zaczekać, aż Transloader poprzez iCloud wyśle do aplikacji Transloader na Maca ten link w celu pobrania. I teraz przejdźmy może na komputer i zobaczymy, jak to mniej więcej wygląda. Witajcie ponownie. Przeszliśmy teraz na Maca. Jak widzicie, mam tutaj uruchomiony program Transloader. Jest on dostępny w App Store, co już właśnie chciałbym Wam pokazać. Transloader. I tak jak mówiłem, teraz czterdziestoprocentowa wyprzedaż tego narzędzia. I słuchajcie, zobaczymy, jak to działa. Właśnie wkleiliśmy link do Transloadera na naszym iPhone'ie. Równie dobrze możemy zrobić to oczywiście na iPadzie, także nie ma z tym najmniejszego problemu. I teraz poprzez iCloud Transloader powinien wyłapać ten link, który został dodany na naszym urządzeniu. I jak widzicie, Firefox siedemnaście zero jeden D M G właśnie się pobiera, więc to naprawdę działa i jest to bardzo przydatna rzecz dla kogoś, kto chce pobrać daną aplikację, jeżeli jest na przykład poza domem, a wie, że jego komputer jest włączony, bądź ma możliwość, ma kogoś, kto ten komputer może mu włączyć.
To słuchajcie, jest to bardzo fajna aplikacja. Firefox się pobrał bez najmniejszego problemu. Teraz wystarczy po prostu wyczyścić to, co było w Transloaderze i naprawdę aplikacja jest banalnie prosta. W pobranych rzeczach widzicie, że Firefox siedemnaście zero jeden się pobrał i na pewno będzie to wszystko normalnie działać. Także jeżeli chodzi o mnie i o tą aplikację, to naprawdę działa i chciałem Wam po prostu to zaprezentować. Także słuchajcie, zapraszam Was do zakupu Transloadera, bo naprawdę warto. Dzięki za obejrzenie tego filmu. To był taki film, w którym chciałem udokumentować, że ta aplikacja działa i polecam Wam serdecznie jej zakup teraz. Nawet jeżeli być może nie przyda się Wam ona w jakimś takim dłuższym użytkowaniu, to warto ją teraz nabyć, ponieważ jest ona troszeczkę, troszeczkę czterdzieści procent taniej. Dzięki i zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się, na razie.